Dzięki firmom kajakowym Wiktorski i Ratajczak pokażemy Wam dziś przepiękne szlaki wodne w Ośrodku Sportu i Rekreacji. Sprawdzimy, jak fantastycznie można spędzić czas nad jeziorem i zaprosimy Was jeszcze na małą lekcję historii do Muzeum Regionalnego. Zaczynamy! Naszą wycieczkę zaczynamy na placu Karola Marcinkowskiego. W klasycystycznym ratuszu wzniesionym w latach tysiąc osiemset dwadzieścia sześć do tysiąc osiemset dwadzieścia osiem znajduje się Muzeum Regionalne. Są tutaj wystawy stałe, historyczne, przyrodnicze i etnograficzne oraz sala wystaw czasowych. Zobaczmy, jak wygląda w środku.
Znajdujemy się w Rogozińskim Centrum Kultury. Pod jego szyldem od trzydziestu pięciu lat znajduje się Muzeum Regionalne imienia Wojciechy Dutkiewicz, Biblioteka Publiczna oraz Ośrodek Kultury. Przede wszystkim promujemy lokalne dziedzictwo, wspieramy naszych lokalnych artystów, zarówno fotografów, jak i wokalistów czy pisarzy. E, Zapraszamy na spotkania autorskie w Bibliotece Publicznej, w muzeum, na wystawy różnego rodzaju, a w Ośrodku Kultury na koncerty, spektakle zarówno naszych lokalnych artystów, jak i zewnętrznych, aby zapewnić rozrywkę i rozwój kulturalny.
W naszym muzeum e, znajdują się cztery wystawy stałe, e, a także wystawa czasowa. Rogoźno jako miasto historyczne znajduje się na szlaku piastowskim. Jest to trasa turystyczna łącząca ze sobą najważniejsze wydarzenia, które miały wpływ na losy Polski. I tutaj punktem, który warto odwiedzić, jest nasze muzeum. Przede wszystkim wystawa historyczna, w której znajdziemy historię króla Przemysła drugiego, który miał wpływ na losy naszego miasta i także który lokował nasze miasto w tysiąc dwieście osiemdziesiątym roku. Naszą najnowszą wystawą stałą jest wystawa multimedialna, w której prezentujemy jeden dzień z życia rodziny Rogozińskich sprzed stu lat. Możemy tam zobaczyć fotografię Starego Rogoźna, możemy poznać, jak żyli, jak mieszkali, jak spędzali dzień.
Słuchajcie, muzeum zwiedzone. Takie, Krzysiu, mam pytanie do Ciebie. Lubisz questy? Okej, no to zobacz, tutaj e, można ich znaleźć bardzo dużo. Ostatnim, który jest zaproponowany przez muzeum, jest quest historyczny z okazji siedemset czterdziestopieńciolecia miasta Rogoźna. Jeśli go e, zrobicie, będziecie mieli szansę na odkrycie skarbu.
Z Muzeum Regionalnego przenieśliśmy się do Ośrodka Sportu i Rekreacji. A muszę Wam się przyznać, że sport i rekreacja to moje dwa ulubione słowa. Sprawdźmy, jak tutaj jest.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Rogoźnie znajduje się, to co widzimy, nad pięknym jeziorem w otoczeniu lasów i, i zieleni, także jest to doskonałe miejsce na wypoczynek zarówno dla klientów indywidualnych, jak i dla grup zorganizowanych. Nasza baza noclegowa składa się z budynku głównego oraz domków, także tutaj też nasi klienci mają wybór miejsc noclegowych. Inwestujemy w sporty wodne, co widać. Mamy w planie budowę kortów tenisowych, mamy w, w planie budowę boiska, renowację właściwie boiska piłkarskiego. W tej chwili miejsc noclegowych mamy około dwieście pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o, o kwestie sportowe, no to na pewno kajaki, na pewno rowery wodne, na pewno wioślarstwo, no to są takie główne sporty, które są tutaj u nas uprawiane. Posiadamy restaurację z dwoma salami, także tak jak powiedziałem, zarówno obozowicze, jak i klienci indywidualni mogą komfortowo i pysznie u nas zjeść.
Jak widzicie, można tutaj pysznie zjeść. Źle chwyciłem kanapkę.
Kanapkę?
<laughs> Kanapkę. No i co? Ale czemu tak?
O, tak, bo jak chwycisz to, to nie ukujesz się, nie?
Tylko zastanawiam się, czy ją wziąć, bo jest ciężko ją zjeść. Także zachęcamy Was do skorzystania z tej oferty gastronomicznej. My oczywiście musimy spróbować wszystkiego, no bo czeka nas bardzo dużo wysiłku fizycznego. Będziemy pływać kajakiem, także zabieramy się za jedzenie, żeby mieć dużo sił. Zawsze chciałem być jak Makłowicz w przepięknym Rogoźnie, tuż nad tym jeziorem. Można spróbować fantastycznej kanapki. Naprawdę, polecam. Zwiedzamy dalej, a kolejnym wartym odwiedzenia miejscem jest kościół Świętego Wita i jego okolice. Późnogotycka świątynia to jeden z piękniejszych kościołów w powiecie obornickim. Wzmiankowany był już w tysiąc dwieście pięćdziesiątym szóstym roku, a w kształcie obecnym wzniesiono go w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym. Spacerując wokół kościoła, tak jak my, warto zobaczyć odbudowaną dzwonnicę. Najstarszym elementem jest dzwon z tysiąc sześćset trzynastego roku. Ciekawym miejscem jest też zbudowana z kamienia polnego grota Matki Bożej z Lourdes. Ok, teraz wybieramy się do Rudy na kajaki, a jeśli chodzi o podróże, to już wkrótce powstanie obwodnica Rogoźna i droga S jedenaście, która znacznie ułatwi komunikację. W najbliższym czasie planowana jest także rozbudowa infrastruktury kolejowej i nowych połączeń.
Teraz czas na to, co ja kocham najbardziej, czyli sport. Dotarliśmy do miejscowości Ruda. Jesteśmy przy przystani kajakowej, więc jak zapewne domyślacie się, będziemy płynąć kajakiem po pięknej rzece Wełnie. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało, ale wcześniej troszkę o tym miejscu opowie nam pani Sylwia.
Pomysł zapoczątkował mój mąż, który firmę otworzył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku i tak naprawdę on zaczął robić spływy kajakowe. Pracujemy przez cały rok, wystarczy tylko do nas zadzwonić, zaanonsować się. Jesteśmy w stanie zorganizować spływ kajakowy, który będzie liczył około stu osób. Kajaki są podwójne, z dostawką dla dzieci. Dzieci tak do trzech, trzech do pięciu, drobne dzieci spokojnie mieszczą się w tej dostawce. Mamy też dwa kanu. Pływamy rzeką Wełną. Rzeka Wełna jest bardzo piękną rzeką, meandrującą, zieloną. Część rzeki jest w takiej ok-, odkrytej, e, przestrzeni, część rzeki jest pod drzewami, e, polami, także jest bardzo dużo do zobaczenia, e, bardzo dużo ciekawych rzeczy. E, Nie jest to trudna rzeka, jest to bardzo łatwa, kajaki również są bardzo bezpieczne. Jesteśmy w stanie zorganizować, e, spływy kajakowe wraz z, e, biesiadami, e, muzyką, e, jedzonkiem smacznym, pysznym. Mamy, e, miejsca biwakowe. Zapraszamy do zorganizowania u nas imprez firmowych, e, ślubów, komunii. E, jesteśmy w stanie to dla Was wszystko zrobić. Jeśli chodzi o sprzęt, jest to najlepszy sprzęt pływający na tej rzece. E, są to kajaki Rotomoda, które mają dobrą, bardzo dobrą pływalność, także spokojnie zmieszczą się w niej dwie duże osoby, e, które będą miały bardzo duży komfort, e, w płynięciu.
Kwestie bezpieczeństwa przede wszystkim. Prawda, pani Izo?
Prawda, prawda.
<laughs> tylko, tylko jak tu dopiąć?
A mogę? Ja, ja, ja chcę.
Ej, mam.
Ja chcę. Gdzie jest ta do... Gdzie mam pociągnąć, żeby było mocno?
Krzychu, ja nie mogę oddychać. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dotarliśmy do Wełny. Warto zatrzymać się tu na chwilę i obejrzeć kościół Podwyższenia Krzyża Świętego. Został zbudowany w siedemnastym wieku rękami wiejskich cieśli. Ciekawostką jest fakt, że jedenastego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku odbył się tutaj ślub Józefa Wybickiego, autora Mazurka Dąbrowskiego. Słuchajcie, czas nas goni, także jedziemy, a właściwie płyniemy dalej, ponieważ teraz zapraszamy Was na przepłynięcie się najbardziej urokliwym odcinkiem rzeki Wełny.
Jak, Krzysiu, podoba Ci się? <laughs> Pięknie jest, nie? Słuchajcie, polecamy Wam ten spływ. Można naprawdę się zrelaksować, popodziwiać sobie przyrodę i zwierzątka, ptaszki, które sobie śpiewają. My sobie płyniemy.
Panie kochany, teraz już płyń sobie sam.
Dobrze.
Bo ja...
Ej! Ścigamy się? Ścigamy się? Ej! <laughs> Słuchajcie, no było pięknie, spokojnie, ale czasami trzeba wyjść z kajaka. Dopłynęliśmy do stacji końcowej, do Muzeum Młynarstwa w Jaraczu. Ten spływ był naprawdę fantastyczny. Przepiękne widoki i cudowna rzeka Wełna. A propos rzeki Wełny, już niedługo zaprosimy Was na kolejny odcinek spływu tą właśnie rzeką. Po fantastycznym spływie cudowną Wełną dotarliśmy do przystani kajakowej Rogoźno.
Moja historia już od czasów studenckich wiąże się ze spływami kajakowymi, ponieważ prowadziłem spływy kajakowe na Drawie, na Brdzie, na Wdzie. Byliśmy na Dunajcu, byliśmy na Czarnej Hańczy. Zaczynaliśmy tak naprawdę tutaj od, od jednego ogniska, od drewnianego tojtoja. Natomiast po, po kilku latach, właściwie z roku na rok, co chwilę coś dokładamy. Kajaków mamy dosyć dużo. Jeżeli mamy na przykład firmy, jeżeli mamy szkoły, to dodatkowo zabezpieczamy na życzenie klienta spływy kajakowe ratownikami. Mamy do, do dyspozycji miejsca biesiadne, ogniskowe i tutaj można przyjechać z własnym prowiantem tu lub u nas zamówić catering. No, u nas najczęściej to się odbywa tak, że klienci przyjeżdżają sobie tutaj, u nas się wodują, schodzimy na rzekę, spędzają około pięciu godzin na spływie kajakowym, takim najładniejszym odcinkiem z Rogoźna do Jaracza. I później po, po tym spływie podstawiamy samochody, przywozimy klientów z powrotem tutaj u nas na, na przystań. Wysyłamy też autobusy, autokary pod konkretnych klientów, pod poznańskie firmy, które na przykład z okolic Poznania lub innych miast chcą przyjechać. Dołożyliśmy też laser taga, laserowy paintball zrobiliśmy, jako taką dodatkową atrakcję dla klientów, którzy by chcieli spędzić drugi dzień czy trzeci dzień u nas.
Jest to miejsce, gdzie naprawdę można fajnie spędzić czas, można wynająć tutaj domek, przyczepę kempingową, czy po prostu miejsce na polu namiotowe. Nie brakuje tu innych udogodnień, takich jak ruska bania, sauna, miejsce na ognisko. Można tutaj odpocząć po intensywnym dniu, także my będziemy to robić. A Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Turystycznej Wielkopolski. Pa! Ale przed spływem musi być trochę magii z piłką. Co, dobra, ostatni raz, dobra. Uuu.